Nie wiem, czaisz, że ja się z nim biję, a on mówi, że go nie bił, bo on jeszcze 10 sekund koksa ma, nie? I on chce poczekać, żeby po prostu koks mu minął, nie? Żeby było równo.
No, co powoda.
Honorowy gościu, no co tu mogę więcej powiedzieć, no a mówią, że jakieś nuby grają, to ja tu równa mordeczka od razu powiedział, weź poczekaj mordeczko, bo ja mam jeszcze 10 sekund koksa, chcę, żeby było fair. No i to się szanuje. Dobra, zjadł Koksińskiego, ucieczka, troszeczkę. A musiał tak obczaić to, że wiesz co, ja muszę dać incognito na gildię, bo jak widzą, że to jest teren gildii, na cały ekran się pojawia teren gildii, że to moja gildia, to on już tutaj wie, że coś się dzieje. Też mam nadzieję, że zostanie zbejtowany. Chociaż tutaj... Nie, ten piasek stary to jest idealna rzecz tutaj na tym serwerku. Żeby na tego piaskowego trapa zbejtować ziomka.
No właśnie, widzę wasze niki.
No on tu cały czas biega. Albo Gringo. O, Gringo też by siadło. Ale... Nie wiem, nie mu bania padnie, bo wątpię, że zmieniał. Gorzej jak tu wszystkie kile dziś na dzisiejszym filmie będą takie, że ja zabiłem na tego. Że ja zabiłem na normalnej klepie. Zresztą też tak może być. No tutaj
To wiesz, to pobajtuj. Tak nie
ziomy jakoś bardzo specjalnie to poziomu nie kładą. Chociaż dobra, bije. Dobra, będę udawał, że zmieniam syciora. Nie wiem, próbować tego piaskowego trapa, czy szkoda go używać teraz?
I mam mały ranking, szkoda.
Że ziomal ma mało rankingu?
No.
Niby tak, no ale... Coś tu trzeba wykombinować, mimo wszystko. Dobra, on już nie ma refili ogólnie. To jest najśmieszniejsze. Nie, ten <laughs> ziomal nie ma jabłek. Nie, nie, no ja mam stary jednego koksa, trzy refy, on nie ma ani koksa, ani refa, mimo że się tepnął na koksie. Rozumiesz? Przecież on to już nie... On już emeraldy, kurwa, w rękę bierze, żeby po prostu uciekać ode mnie.
To weź teraz udawaj, że ty też nic nie masz na trapa.
O, dobre, dobre, dobra, dobre. Specjalnie rozdzieliłem, czekaj. Nie wejdzie, nie wejdzie, na 100% nie wejdzie. Wszedł, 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 zamykaj! Zamknięty, zamknięty, spadł do beczki. Oj, ty stary, <laughs> ten trap nie działa! <laughs> Ten trap nie działa!
<laughs> Nie, znowu!
No. Ale ja i tak go zabiję, ja go i tak zabiję, on wpadł do tej beczki, idealnie, dobra, umarł, ale... <laughs> Ty, dobra, błąd budowy był, no w sensie, no teoretycznie i tak wyszło, no bo jakby wpadł, wszedł, został zrzucony tam, gdzie miał być zrzucony, ale nie zamknęły się drzwi. 1000 rankingu ma ziomal, nie wiem, możemy spróbować od razu tak, że ja pójdę od razu w tą jaskinię, żeby go sprawdzić, czy on chce mnie tu zabić, czy on nie chce mnie zabić. Czekaj, on tu...
No, jak coś to pójdziesz piasek.
Co?
Jak coś to piasek pójdziesz.
No wiem.
Nie, nie chcę, nie chcę wejść do jaskini. Nie chcę niestety wejść do jaskini, nie no. Bardzo mi się to nie podoba, że tutaj pan kaktus, kaktus nie chce wejść do jaskini naszej kochanej. A powiedz mi, czy przecież ona brzydka nie jest, nie?
Nie, jest brzydka.
No to możesz tutaj po prostu tepnąć na Home Gringo, nie? Skoro on unika jaskini, no to Home Gringo wydaje się tutaj dość odpowiednią miejscóweczką.
Dobra, dobra. Jestem.
Nie, on też na piasek, ty, on na piasek, on pomachał główką, że na piasek nie wejdzie. Ty, nie, dobra, to mi się nie podoba w takim razie. Tylko że...
Jestem bingo.
Jesteś na Gringo? Dobra, dobra, no to Esunia. Chociaż kurde, nie, on się spanczował w momencie, kiedy miał iść normalnie. Bardzo mi się nie podoba zachowanie tego zawodnika.
Dobra, to mogło być naturalne, nie?
Nie, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Jest raz. No, patrz, są narty, no to.
Ja zmieniam seta. Nie no, on musi dać tutaj, kurde, po prostu killem zapodać. No musi, chłop ma 1000 ranku. Dobra, on też zjadł koksa, on też zjadł koksa, więc dawaj Gringo. Jesteś?
Jestem.
Pul! Wpadł! Boże, wpadł! Wpadł mu banie i on tam na serio wpadł. Ej, dobra, on perły ej, uważaj, on tutaj jest.
Widzę go.
Widzisz go?
Tak, dostaję z łuku ode mnie.
Czekaj, bo ja go nie widzę. A, też go widzę. A przez pistony... Ej, leci przez pistony, dobra. Dobra, mamy, udało nam się. Ty, a weź otwórz.
No to może... Jak od... O, poczekaj.
A, dobra, dobra, on antynogi użył. Ty, bo ja nie mam koksów. Problemy są. Chociaż nie, dobra. On też nie ma koksów, on też nie ma koksów. Uważaj na mechanizm może.
Wiem, wiem.
Dobra, nie no, ziomal tutaj zginął. Tylko nie wiem, jak on się zbugował szczerze tam.
Perłami.
Ej, on chyba nie ma jeszcze pereł, nie? Mam taką nadzieję, że on nie ma pereł.
Nie ma, nie ma. Wycykał wszystko.
Padł mi stręczyk. Dobra, ja tu troszeczkę ucieknę. Nie, ja się chcę, tak najbardziej się staram, żeby tych mechanizmów nie popsuć, bo to szkoda. Dobra, bania upadła. Plus 36, idealnie. Nie, ale kurde, wszystko wiedział, a kaktusa a Gringo nie ominął. Idealnie. 850 ranku ma ziomal. Ja specjalnie koksa nie zjadłem, żeby tak się napalił na to, że ja nie mam fajerki, on jest na koksie. O, perełki rzuca, rzuca za mną perełki, nie? Dobra, rzucił jeszcze, nie, śnieżką teraz. I mu go zabiję, chociaż nie wiem. Hop. Nie wiem, rozrabia szczerze, czy gościu się tak może spodziewać, że tu jakiś trapik będzie, czy nie. Chyba że spróbuję na ten sandowy, że wiesz, że tam gdzie te kwiatki są, nie?
To jak nie wyjdzie, to możesz spróbować.
Dobra, mi tam zaraz niby bania padnie, będę się panczował. No gorzej jak widział tego trapa, gorzej jak widział tego trapa. Wszedł na teren, wszedł na teren. Nie, przebiegł przez tego sandowego, przebiegł przez tego sandowego, więc raczej na luzie. Nie, od razu ucieka z terenu gildii, ja pierdupiam.
To ten typ gracza chyba. Co się boi, chociaż perły rzuca jak głupi. Nie wiem, zabiłbym go tak normalnie na tego, na równym, bo jest słaby bardzo. Na serwerze też jakieś lagi.
No to spróbuj go zbejtować. A.
No niestety, no, plus 50 oddał, no. Jak widziałem, że mu bania padła, no to niestety musiałem, nie? Ale szczerze wątpię, żeby się zbejtował. Od razu zobaczył, że teren gildii i ucieczka. Puki. Gildia Wixa. Gildia, w której ja teoretycznie gram, ale nie na tej edycji, bo na tej edycji jestem traperem i to jest całkowity przypadek, że on tu się tepnął, żeby nie było, widzowie, że tu jest coś ustalane. Ja po prostu te piszę na czacie, że kto klepa TPA i ludzie to się tepają i po prostu są na odcinku, więc żeby nie było, że tutaj cokolwiek jest ustawiane, bo siedzę właśnie dosłownie od półtorej godziny i szukam zawodników tutaj, żeby się z którymś pobić. No i akurat ten się tepnął, no to mówię, lecimy z tym. Pewnie wie, że nagrywam odcinek i chcę wziąć udział, no ale trap to trap. Mam nadzieję, że da się w coś zbejtować. Wątpię, że w Gringo. Dobra, robimy tego sanda, to trzeba wykorzystać, to trzeba wykorzystać. Ja stawiam, biorę bloki w rękę i trzeba tego sanda wykorzystać. Ty, bo on prawie polizał normalnie. Dobra. Chyba nie, nie, on też wie sanda. Ja to budowałem. Najgorszy rozrabiak, wiesz co jest?
Przybudowałeś to na live.
Tak, że budowałem tego trapa na live'ie i oni kurde wiedzą, <laughs> że to tutaj jest. Nie sądziłem, że ktoś ogląda te live'y, także w sensie będzie potem się bił tutaj i będzie wiedział na live'ie. Nie no.
Może będzie przypadek jak z poprzednim. I też się zbejtuje na Gringo.
Nie, ale Gringo nie budowaliśmy na live'ie.
Fakt. Nie no, trochę ja budowałem.
Gringo... Nie no, tam troszeczkę tylko miejsce zostało wyznaczone, a... Dobra, on je refy. Chociaż w sumie, tak sobie myślę, że dobra, on tak biega po tym. To wyjdzie, to musi wyjść. Dobra. O nie, jaki jestem najgorszy, jaki ja <laughs> jestem najgorszy. Boże, jaki ja jestem najgorszy. Jaki ja jestem najgorszy, rozrabiak. Nie widziałeś tego. Widzowie też tego nie widzieli.
Nie, przeknokałem go!
A, to ty od razu tam wskoczyłeś?
Nie, przeknokałem go nad beczką.
Ale jestem tragiczny, ale jestem najgorszy. Nie, najgorszy traper w Minecraft to jest odcinek ten. Dobra. Nie, no nie chce mi się, nie chce mi się, nie chce mi się już niczego.
Dobra.
480 rankingu ma. Teraz, jak będzie możliwość na tego trapa piaskowego, ja się nie krępuję, od razu lecę. Ziomal od razu tutaj antynogi, dostał teleport na równy, więc się cieszy. Gildia AMG. Więc chyba jakąś fajną furę ma. No dobra. Nie wiem, no najgorsze jest to, że ja tutaj bym każdemu taki łomot spuścił, że nawet na trapa tu się nie trzeba bawić. Dobra, dałem mu wyjść. Nie, on perły rzuca. Ty, on ucieka.
Ty może
Nie, no nie rozumiem. Powiedz mi, dlaczego ktoś się tepa i on ucieka, rozumiesz? On ucieka.
Nie wiem. Przyszedł i umarł.
Cicho, Lizu.
Boże, jak długo my szukamy ludzi, dlaczego tacy ludzie się typają? Ja chcę zrobić trapa, widzowie, halo.